A czasami Uber jest lepszy niż Tinder.
Na przykład jak chcesz gdzieś dojechać.
Ogólnie odjechaliśmy 10 km od miasta, bo Krzysztof chciał znaleźć kangury. Więc sobie tu siedziały. I teraz poszły tam i ich w ogóle nie widać. I to wszystko było bez sensu.
No nie, tylko tu się nagrywa.
Tu się nagrywa. Dobra, to było niepoważne.
Urwała lusterko.
Dobra, to było niepoważnie na początek, ale temat jest dość poważny. Chcemy dzisiaj porozmawiać z wami o finansach. Będzie to pierwszy odcinek z takiego cyklu, bo mamy kilka pomysłów na dalsze odcinki. I dzisiaj chcielibyśmy wam powiedzieć, jeżeli chcielibyście przyjechać do Australii i macie pieniądze odłożone w polskich złotych, to ile musicie sobie zaplanować, żeby wam starczyło na miesiąc życia w Australii? Średnio.
Słów parę. Teraz Natalia powie o tym, co nam posłuży za dane wyjściowe do naszego porównania i dlaczego możecie traktować to w miarę poważnie i w miarę miarodajnie i nie jest to żadna ściema.
Marodajnie. Dobra, to nie jest ściema, uwierzcie mi na słowo, lecimy. Tutaj widzicie nasz Excel, który ja prowadziłam już w Polsce.
No razem prowadziliśmy.
Ja prowadziłam w Polsce.
A ja przynosiłem paragony.
Tak, Krzysztof robił zakupy, a ja je spisywałam do takiego programu, do Excela. <laughs> Nie wiem, czy znacie takie nowoczesne oprogramowanie.
Wow. Link w opisie.
<laughs> I tak, i mamy tutaj rozpisany powiedzmy od września do stycznia. To są mniej więcej miesiące, kiedy sobie mieszkaliśmy razem i razem żyliśmy, więc są to koszty życia na dwie osoby. Spisywaliśmy paragony i dzieliliśmy produkty na takie kategorie jak jedzenie, alkohol, chemia, przekąski, opłaty, wyjazdy i inne, jak tutaj widać zresztą.
I naprawdę wszystko było wpisywane. Jest tego dosyć dużo.
No jak tutaj widzicie, każda złotówka była rozpisywana w każdym miesiącu i zliczała się do tych kategorii, na które sobie podzieliliśmy. I ten sam plik używaliśmy w Australii jak dotąd i używamy nadal. I teraz pokażemy Wam właśnie tą średnią, która jest złożona z tych miesięcy, która tworzy taki jeden miarodajny średni miesiąc, jaki mieliśmy w Polsce wydatkowo i jaki mamy teraz w Australii wydatkowo.
I powstał oto.
Plik. I ten plik pokazuje, znaczy te podsumowanie pokazuje średni miesiąc z Australii, średni miesiąc z Polski i średni miesiąc z Australii przeliczyliśmy na złotówki, chociaż wiemy, że tak nie można robić, no bo wiadomo, nie można porównywać, bo inaczej się zarabia, ale ten film ma tylko jakby zasugerować osobom przeprowadzającym się z Polski do Australii, ile muszą zabrać polskich złotych, żeby się utrzymać średnio.
A dla innych może będzie po prostu ciekawostką, albo wyłączcie.
Także przechodzimy do omawiania. To, co mówiliśmy, średnia z Polski to jest tutaj, z 5 ostatnich miesięcy naszego pobytu. Średnia z 3 miesięcy naszego pobytu w Australii to jest tutaj. Także z całą stanowczością możemy powiedzieć, że w naszym przypadku, i można to przyjąć mniej więcej za taki konstans, że koszty życia, wliczając w to jedzenie, alkohol, chemię i kosmetyki, przekąski, jakieś wyjazdy oraz takie drobne wydatki inne, są tutaj 2,32 raza większe. I to na naszym doświadczeniu jest sprawdzone statystycznie, ryzyko błędu jest niewielkie, bo próbka jest dosyć duża. Natomiast w pozostałych trzech kategoriach, które też chcemy omówić, tutaj już się trochę posiłkowaliśmy naszym... No i opowiadaj.
No i jeszcze tak słowem uzupełnienia, no bo możliwe, że wy żyjecie na innym poziomie niż my, ale chodziło nam o pokazanie tego przelicznika, że średnio, jeżeli wiecie, ile was wynosi budżet na życie w Polsce, to powinniście to przeliczyć razy tam około 2,5, żeby wiedzieć, ile was wyniesie ten sam poziom życia w Australii, bo u nas tak to wyszło. I potem kolejne rzeczy to jest mieszkanie i komunikacja i auto, których nie uwzględniamy w naszym budżecie, ponieważ no, nasza sytuacja z mieszkaniem, jak oglądacie, to wiecie, że była tutaj taka trochę dziwna, bo mieszkaliśmy chwilę za darmo, przez to, że mieliśmy house sitting, czyli że po prostu opiekowaliśmy się domem w zamian za to, że mogliśmy tam mieszkać. Więc po prostu mieszkanie to jest taka średnia cena rynkowa wynajmu, można tak powiedzieć, cena rynkowa wynajmu w okolicy miasta, nie jest to centrum, nie jest to kompletnie poza miastem, jest to tak na obrzeżach miasta w Australii. Taki miesiąc by kosztował około 6300 złotych, a w Polsce, no to w takim średniej wielkości, takiej średnio dużym mieście na miesiąc wynajem
Mówimy o kawalerce, porównujemy kawalerkę.
no, tak.
Tutaj odnośnie Australii bez sensu.
Nasz znajomy wynajmuje po prostu takie niewielkie mieszkanie i ze wszystkimi opłatami to go wynosi mniej więcej 6300 złotych na miesiąc, a w Polsce to porównujemy do mieszkania, które ma Krzysztof w Pile i wynajmuje ludziom i oni około płacą 1500 za wszystko i to jest taka średnia cena w Polsce, jaką można mieć mieszkanie wynajęte. Komunikacja i auto. Cały ten budżet dotyczy dwóch osób, czyli jednej osoby, która pracuje cały czas na cały etat i studenta, czyli mnie. I tutaj w tym porównaniu to, co jest napisane komunikacja, czyli to, co jest tutaj, Jedna osoba 20 przejazdów dom, miasto, dom to jest takie założenie, że ktoś po prostu codziennie kursuje gdzieś i jest studentem, bo ja jestem studentem. No więc w przeliczeniu na polskie złote ja wydaję około 210 zł na miesiąc na komunikację, z tym, że tutaj nie ma biletów miesięcznych, więc ja tutaj obliczam, że po prostu za każdy przejazd muszę zapłacić osobno. A w Polsce jest możliwość kupienia karty miejskiej na przykład, więc studencka karta miejska w Poznaniu kosztuje 100 zł na miesiąc, więc wychodzi, że to jest jakieś dwa razy tyle w Australii, oczywiście, drożej. I auto to jest koszt tej drugiej osoby, czyli Krzysztof tutaj jeździ do pracy codziennie samochodem. Jeżeli byście mieli samochód w Australii, to koszty benzyny są, to jest jedyna rzecz, jaka jest tutaj tańsza niż w Polsce, bo za takie przejazdy przez miesiąc do pracy i z powrotem, zakładając, że jeździcie dziennie 20, 25 km w jedną stronę, to byście płacili 250 zł za miesiąc takiego kursowania. W Polsce byście płacili 400 zł, bo jest benzyna droższa.
Dokładnie tak. O cenach paliw już mówiliśmy trochę w poprzednich odcinkach, a tutaj po prostu przyjęliśmy jakieś założenia, żeby to zbiorczo porównać. Także podsumowując, to co bije po oczach, to że w Australii bardzo drogie są koszty zakwaterowania. Także warto szukać jakichś alternatywnych rozwiązań, takich jak house sitting, albo po prostu wynajęcie sobie na początek może pokoju. I to co bije po oczach, że dużo tańsze jest paliwo. I to co bije po oczach, to jest Natalia. Komunikacja i życie, koszty życia takie ogólne, takie wydatki powiedziałbym spożywczo-drogeryjne, to jest mniej więcej porównywalne i to jest około 2,3 raza wyższe niż koszty życia w Polsce. I tutaj ogólnie mamy rezultat, czyli uśrednione.
Czyli uśrednione mamy tutaj. I takie uśrednione to wychodzi, że w Australii na miesiąc życia dla dwóch osób, dla pary, zakładając, że jedna osoba ma jakieś tam zniżki studenckie, a druga normalnie żyje jak normalny, porządny obywatel, to jest jakieś 8800 zł, czyli no prawie 9000 zł trzeba odłożyć na miesiąc dla dwóch osób życia w Australii. I jeżeli przyjeżdżacie do Australii jako jedna osoba, to nie możecie tego wprost podzielić przez dwa, no bo wiadomo, że wynajmując jedna osoba mieszkanie będzie więcej płaciła niż dwie osoby.
To się sytuacja zmieni to dosyć mocno.
No, więc tak.
Także to jest dla osób w podobnej sytuacji jak my, najlepiej na wizie studenckiej, tak żeby były też podobne założenia odnośnie zarobków.
Więc dla pary to jest tyle. No.
Także po prostu wydacie tutaj, przeliczając na złotówki, 3 razy więcej niż w Polsce. Także jeżeli przyjeżdżacie z oszczędnościami z Polski, to dopóki nie znajdziecie pracy, policzcie sobie swój miesięczny koszt życia w Polsce i pomnóżcie to razy 3.
Mhm. No tak. I to myślę, że nawet niezależnie, czy przyjeżdżacie sami, czy w parkę, czy rodziną, to możecie pomnożyć po prostu razy 3 i powinno wam wyjść mniej więcej Ile będziecie tutaj płacić w porównaniu do Polski.
Dokładnie tak. A jeżeli przyjeżdżacie do kogoś, macie gdzie mieszkać za darmo albo coś, to szczegółową rozpiskę zostawiamy Wam tutaj i możecie porównać sobie, jak procentowo.
To jest takie nowoczesne oprogramowanie, Krzysztof jeszcze nie do końca łapie, co tutaj trzeba naklikać.
Wow. Ja nie wiem. Że możecie sobie po prostu stosunkowo porównać. Także jak widać, alkohol też jest dużo droższy, także jeżeli walicie dużo jak Paweł z Piotrkiem, to polecam znaleźć inny, lepszy kraj do życia.
<laughs> No tak, alkohol jest dużo droższy, ale my tutaj nie kupujemy tak jak w Polsce kupowaliśmy. Też. To jest jedyna nasza różnica w trybie życia. Trochę mniej kupujemy alkoholu.
Dobra, ale już widać, że nawet w Polsce nie kupowaliśmy dużo.
No zależy, co to jest dużo dla kogo. Niektórzy wcale nie piją, więc jeżeli nie pijecie alkoholu, to spoko. To dużo, dużo wam się...
Nie, to nie jest spoko.
<laughs> To się opłaca, bo w Australii nie będziecie dużo pić tak czy inaczej.
To przemyślcie swoje życie.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Chcielibyśmy też jakby zaprosić Was do subskrybowania naszego kanału, bo już mamy prawie 100 subskrypcji, więc może będzie jakiś specjal na 100 subskrypcji. Woo! A w przyszłych tygodniach myślę, że będziemy mieli dla Was jedną bardzo fajną wycieczkę, którą Wam pokażemy. Poza tym też z takiego cyklu finansowego mamy kolejne dwa pomysły na filmy.
I krótko może opowiemy o tym, jak one będą wyglądać. Nie będą to takie typowe ceny w Australii, bo takich filmików już znajdziecie dużo na YouTubie. Ale oprócz tego, co pokazaliśmy Wam teraz, chcemy zrobić, porównać koszyk zakupowy w polskim supermarkecie najbardziej popularnym, który jak się nazywa, bo już nie pamiętam. Stonka czy jakoś tak. Oraz tutaj najbardziej popularny supermarket, czyli Woolworths. Zrobimy to w formie małej konfrontacji. Sprzedamy Wam też pewien ciekawy sposób porównywania cen produktów na świecie. A trzeci, ostatni odcinek będzie już typowo personalny i opowiemy o tym, w jaki sposób nam udało się zaoszczędzić na następny semestr studiów, który niedawno tą opłatę uiściliśmy, jakich popełniliśmy błędy, jakich kosztów mogliśmy uniknąć. Takie po prostu będzie to nasze szczere tutaj podzielenie się doświadczeniami.
Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.
No.
Gdzie są twoje kangury, Krzysiu? <laughs> Szukaj kangura. Szukaj kangura. <laughs>
Taś, taś. No trochę było.